Dzień dobry, w studiu marszałek Senatu Stanisław Karczewski, Prawo i Sprawiedliwość.
Dzień dobry, panie redaktor, dzień dobry państwu.
Czy wiedział pan, panie marszałku, że pan prawdopodobnie jeździ nieubezpieczonym samochodem? Co prawda ubezpieczonym od odpowiedzialności cywilnej, ale autokasko nie mają te samochody.
To wiem, o co chodzi, panie redaktor. Chodzi o nieubezpieczone samochody w takim zakresie przez B O R D. Olbrzymie koszty, te samochody są faktycznie drogie. Ja jestem zadowolony z, i z samochodów, i z również działalności funkcjonariuszy Biura Ochrony Rządu.
Tak, tak, ale ja pytam o coś innego.
Spisują się fantastycznie. Tak, ale ja rozszerzam odpowiedź. Rozszerzam już również i o wątek.
I nie nadużywają prędkości wtedy, kiedy nie ma uzasadnienia?
Nie, nie, nie zauważyłem tego. Jeździmy sprawnie.
A pan nigdy nie naciskał? Szybciej, szybciej?
Nigdy nie mówiłem ani szybciej, ani wolniej.
Bo się spieszy?
Ja jeżdżą tak, jak uważają za stosowne.
A może czasem trzeba powiedzieć wolniej?
Jeżdżą. Nie, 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 ale nie, ale nie było takiej sytuacji i takiej konieczności. Także jeżdżą w sposób bardzo odpowiedzialny i dojeżdżamy na, do celu na czas. No zresztą ja odpowiednio wcześniej, wcześniej wsiadam do samochodu, tak żebyśmy nie musieli się spieszyć.
No tak, ale... Ale wracając do, do te, tego, co powiedziałam, tak powinno być? Żeby zaoszczędzić...
No to samochody, te samochody są drogie? Nie wiem, nie znam tego tematu, panie redaktor. No, być może jest ta sprawa do wyjaśnienia, i, ale to, to, ale to, ale to też tak troszeczkę, to też, to też tak troszeczkę poza mną temat, ale ważny, istotny, zwrócę na to uwagę, porozmawiam z
No bo w przypadku kolizji kłopot. To jest trzecią osobą w państwie, jak to poza panem.
No ale to, że, ale panie redaktor, no jakby był pierwszym, to nie mogę się wszystkimi sprawami interesować i o wszystkim wiedzieć. Nie wiedziałem o tym.
No też już się pan wie i się pan zainteresuje.
Dziękuję. Teraz już wiem. <clears throat> Tak.
Tak? Panie marszałku, czy negatywne emocje Prawa i Sprawiedliwości w stosunku do Donalda Tuska przewyższają racje wynikające z tego, że nasz rodak zajmuje ważne europejskie stanowisko?
Panie redaktor, to jest chłodna ocena. Chłodna ocena tego, co robił, jak zachowywał się, jak zachowuje się ostatnio Donald Tusk, czy na tym stanowisku, czy na stanowiskach, które piastował wcześniej. Był premierem prawie przez osiem lat. Bardzo krytycznie ocenialiśmy samą jego działalność polityczną. Ja nie mówię już o, o odpowiedzialności politycznej za katastrofę smoleńską, za rozdzielenie wizy. To, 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 to jest historia, ale ważna, istotna. I, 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 i to bardzo ważna. Natomiast Donald Tusk, jeśli byśmy oceniali tylko i wyłącznie ten okres dwuipółletni, zachowywał się w sposób według mnie nieodpowiedzialny. Sam zresztą ja wielokrotnie i od bardzo dawna mówiłem, jeszcze wtedy, kiedy tak mówiliśmy o tym, że zawsze popieramy kandydatów Polski na ważne stanowiska w Unii Europejskiej. Ja bardzo sceptycznie patrzyłem na nasze poparcie dla Donalda Tuska, bo to było w sposób nienaturalny. Oceniamy go źle, zawsze krytycznie. On oceniał nas też bardzo źle. No, jest wyraźny, wyraźny konflikt i dlaczego mielibyśmy poprzeć, popierać, dlaczego mielibyśmy popierać kandydata, czy popierać szefa Rady Euro, Europejskiej?
Dlatego, że inny ma, że inny ma małe szanse. Niektórzy mówią, że zerowe.
Ale, ale, do, ale pani redaktor, dobrze, no to w takiej, w takiej sytuacji, gdybyśmy w ten sposób myśleli, no to, no to Nikt nie startowałby w żadnych zawodach, nie, nie brałby udziału w wyborach, ale to jest, to jest naturalne.
Rozumiem, tylko chodzi... No ale, ale panie marszałku, są treningi, jest jakaś kadra, reprezentacja, no dochodzi się jakoś do, do tej szpicy, prawda?
My go nie popieraliśmy, byłoby, byłaby w tej chwili... Czyli pani redaktor chce zasugerować, że my kiedyś poprzemy Donalda Tuska w jakiejś sytuacji, jak się poprawi.
Nie, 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 wydaje, wydaje, wydaje mi się, że są pewne kategorie zawodników, że trzeba dojrzeć, mhm.
Bo jeszcze wybiegając w przyszłość można też tak spekulować.
przejść przez jakiś cykl treningów. A państwo wysuwają bardzo, bardzo dobrze znającego się na tematyce mhm.
A jeśli chodzi o... Jeśli chodzi...
europejskiej, ale jednak w tej chwili będącego w innej lidze zawodnika.
O, ja nie wiem, to jest, to jest liga bardzo poważna, polityk niezwykle doświadczony, wielki bagaż doświadczeń, olbrzymia wiedza, umiejętności, wielo, wieloletnie doświadczenie. Więc ja uważam, że to jest kandydat, jeśli rozpatrywalibyśmy tylko i wyłącznie meritum spraw, meritum, ich przygotowanie, ich wiedzę, ich doświadczenie, to jestem przekonany, że gdybyśmy wykonali, gdybyśmy, gdybyśmy zrobili, Panie, panie redaktor, gdybyśmy, wy, gdybyśmy zrobili to, co w kampaniach wyborczych się robi, gdybyśmy zrobili debatę między nimi, między Donaldem Tuskiem i e, Jackiem Saryuszem-Wolskim, jestem przekonany, że lepszy odbiór, że zwyciężyłby e, właśnie ten nasz kandydat i nasza propozycja.
No tak, ale, ale jasne, ale jeśli chodzi o realne szanse, gdybyśmy to rozpatrywali. No ale nie będzie takiej debaty, wie pan o tym doskonale.
No nie, be, nie będzie, ale ja spekuluję. No mówimy o różnych sytuacjach również, w, e, e, nie tych, które ma, mo, muszą wystąpić.
Panie marszałku, czy wystarczy pokazanie głębokiej niechęci, czy chodzi o zablokowanie Donalda Tuska? Dlatego, że to zablokowanie też nie jest pewne.
Ale panie redaktor, pokazaliśmy bardzo dobrego kandydata. Ja jestem bardzo zadowolony z tego, że właśnie taka kandydatura padła ze strony polskiego rządu.
Ale wie pan, że teraz się pojawiają nowe nazwiska. Jest, jest ich bardzo wiele. I to może być tak, że...
O, pojawiają się, znikają, Hollande był, wycofał się, będą inne nazwiska. Zobaczymy.
Ale może znowu wrócić, jak tak pojawia się i znika.
Jest, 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 krótki, jest krótki czas. Zobaczymy, co się będzie działo.
Jest premier Malty, jest były premier Łotwy, jest była premier Danii, no jest,
Danii, tak, to o tej kandydaturze słyszałem, o tych pozostałych jeszcze nie.
jest Irlandczyk.
Też jest Irlandczyk, też słyszałem.
Jest coraz, coraz, coraz więcej osób jest w grze, okazuje się.
No to, ale, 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 ale to też i dobrze. No, jest konkurencja, to nie jest tak, że no, to, to też świadczy o tym, że kandydatura Donalda Tuska nie jest popierana przez wszystkich, jeśli jest tak dużo kandydatur. A to byłoby absolutnie nienaturalne, gdyby polski rząd popierał e, osobę, która tak krytykowała, która szesnastego, szesnastego czy siedemnastego, już nie wiem dokładnie, którego grudnia e, odwiedziła Wrocław i tak krytycznie i kasandrycznie wypowiadała się na temat polskiej polityki. On wszedł w buty polityków opozycji, opozycji totalnej. Nie powinien tego robić. Doskonale wszyscy o tym wiedzą, a nie wiedział tylko Donald Tusk. Nie powinien tego robić.
Dobrze, ale z punktu widzenia interesów Polski nie ma znaczenia, kto będzie stał na czele Rady Europejskiej. Czy to właśnie będzie Irlandczyk, czy to będzie premier, były premier, znaczy teraz jeszcze jest obecny, ale wtedy byłby już były.
Malty. Czy to, czy to będzie pani z Danii, czy to będzie pan z Łotwy. Gdyby, gdyby był z Łotwy, to może byłoby dobrze, bo to nasz region w końcu.
Pani, pani, pani redaktor, mamy w tej chwili sytuację taką, że polski rząd wystawił kandydaturę dobrą, polityka niezwykle odpowiedzialnego i, doświadcz- i doświadczonego. Jestem z tej nominacji i z tej kandydatury bardzo zadowolony.
Ale wierzy pan w nią, tak?
Wierzę, bo ja jestem optymistą, ja jestem, pani redaktor, ja jestem optymistą i wierzę.
Wygląda na to, że...
No, w tej chwili...
Ale to chyba jest, musi pan zarazić swoim optymizmem ministra spraw zagranicznych.
Ale ma minister spraw zagranicznych nasz, Waszczykowski, pan minister <clears throat> Witold Waszczykowski jest optymistą podobnie jak ja.
No tak, nasz Waszczykowski. Tak? A słyszał pan, co wczoraj powiedział?
E, nie, nie wiem, czy słyszałem, musiałaby pani...
Nie wiem, ile państw popiera kandydaturę Saryusz-Wolskiego. Nie kolekcjonujemy tego. Nie interesuje mnie, kto popiera. Mnie interesuje to, że jest nasz kandydat i jest w grze.
Jest w grze, ale pa, pani redaktor jest.
Gdzie tu jest ten optymizm?
Ja tam odczytuję sporą dozę optymizmu, natomiast w trakcie, w trakcie negocjacji nie można mówić o efektach tych negocjacji.
To pan jest, pan jest super optymistą.
One są w toku, trwają i zobaczymy, jaki będzie efekt tych negocjacji.
Ale nawet, nawet e, uczestnicy Grupy Wyszehradzkiej są sceptyczni. Zdaje się, że tylko e, Węgry będą za Donaldem Tuskiem, jeśli w ogóle.
A to zobaczymy, panie, to zobaczymy w czwartek i piątek, panie redaktorze. Być może dojdzie do wyboru nieco później. Zobaczymy.
Dzisiaj jest spotkanie, jest szczyt szefów parlamentów Polski, Węgier, Słowacji i Czech. W Polsce tutaj.
Tak, wczoraj się spotkaliśmy, po raz pierwszy rozmawialiśmy, rozmawialiśmy.
I państwo będą rozmawiać też o, o kandydaturze Jacka Saryusz-Wolskiego.
Panie redaktor, to nie jest domena parlamentu, więc my będziemy rozmawiali troszeczkę.
No ale jest okazja.
Jest okazja do porozmawiania, już na ten temat porozmawialiśmy.
I co?
Natomiast rozmowa była interesująca, ale też nie powiem o szczegółach, bo to są, to są też jakiś tam element negocjacji. Natomiast no, to nie leży w gestii szefów, nie leży w gestii szefów parlamentów, nie leży to w gestii parlamentów narodowych.
Negocjacji.
My będziemy rozmawiać o przyszłości Unii Europejskiej. Będziemy rozmawiać, bo dziś mamy plenarne spotkanie i posiedzenie. Będziemy rozmawiali o przyszłości Unii Europejskiej, o roli parlamentów narodowych, o tym, jak powinniśmy reformować Unię Europejską, czy powinniśmy dotykać traktatów, czy nie powinniśmy dotykać traktatów. Wczoraj było spotkanie w Wersalu.
Państwo, właśnie, państwo, no, no właśnie, państwo wczoraj byli w Wilanowie, a w Wersalu była wielka czwórka i doszło do wniosku, że nie ma co się oszukiwać, że musi być Europa wielu prędkości.
Tam doszło do wielu i bardzo dobrze pani redaktor mówi, bo to tak de facto skazuje Europę na wiele kategorii państw, różnych państw, różnie się rozwijając, rozwijających. No, intencją stworzenia Unii Europejskiej było wyrównanie szans i równomiernego rozwoju państw. Więc to, to troszeczkę przeczy idei Unii Europejskiej. Szkoda, źle, dlatego że my powinniśmy...
No szkoda, a proszę sobie wyobrazić, przepraszam, że ja tak jak pijany płot się tego trzymam, ale proszę sobie wyobrazić, że ten Hollande, który organizował to spotkanie i był jego gospodarzem, jednak zmienia zdanie i staje na czele Rady Europejskiej.
Jest to... Ale bardzo proszę.
To on doprowadzi do tego, żeby nie było Europy dwóch prędkości?
To będzie Europa kilku prędkości, bo będzie w tej Europie są państwa, które nie należą, w Europie będą państwa, które nie należą, będą państwa, które e, współpracują ściśle z Unią Europejską, jak Szwajcaria czy Norwegia. Będzie wreszcie Wielka Brytania, która wychodzi z Unii Europejskiej. Tych prędkości będzie wiele. Nie będzie to, nie będzie to, nie no, mnie to się nie podoba i ja chciałbym bardzo, żebyśmy w dalszym ciągu stanowili jedność, żebyśmy, żeby Unia Europejska funkcjonowała.
I to w porządku jest, tak? No. No więc właśnie dlatego pytam, czy prezydent Francji, który ma takie zdanie, jakie wczoraj...
Na razie wycofał się, z, bo jeśli pani redaktor mówi o kandydatowania.
Tak, ale nie wycofał się zdania, ze zdania co do prędkości Europy.
Jest kwestia integracji w pewnych obszarach. Nie wszystkie te obszary, o których jest mowa, są dla nas korzystne. No, na pewno wejście Polski do strefy euro w tej chwili byłoby niekorzystne. Więc ja, ja osobiście, nie tylko ja, ale również i polski rząd nie jest zwolennikiem szybkiego wejścia do strefy Unii Europejskiej. Jeśli chodzi o politykę podatkową, no też nie jesteśmy skłonni w tym zakresie integrować się. Jeśli chodzi o sprawy socjalne, absolutnie tak. Jeśli chodzi o współpracę młodzieży, tak. Jeśli chodzi o obronność i o, o to wielokrotnie mówiliśmy, że jesteśmy tutaj otwarci i możemy podejmować dyskusję, debatę. Jesteśmy w rezultacie za.
Panie marszałku, Izba Refleksji nie zreflektowała się w sprawie ustawy, która umożliwiła wycinkę drzew w takich sytuacjach, w jakich nie chcielibyśmy tej wycinki w takich miejscach. A teraz jak to będzie? Jeżeli na tym posiedzeniu Sejm uchwali poprawkę, to Senat zajmie się w najbliższym czasie?
Zajmiemy się najszybciej, jak to będzie możliwe. Nawet być może na tym najbliższym posiedzeniu. To będzie zależało od tego, będzie zależało od tego, jak szybko Sejm podejmie decyzję i jak szybko pan marszałek Marek Kuchciński prześle tą ustawę do Senatu.
Czyli w przyszłym tygodniu?
Jeśli będziemy w stanie, jeśli będzie wystarczająca ilość czasu, to zrobimy tę ustawę, bo jestem przekonany, że ta poprawka, która zostanie wprowadzona, jest konieczna, potrzebna. No nikt nie jest idealny i nobody is perfect. No jeżeli doszło do jakiegoś nieporozumienia i nie, nie, nie jest ta ustawa doskonała, to trzeba ją szybciutko poprawić i to robimy. Natomiast sama intencja, intencja tej ustawy, intencja tego wprowadzenia była absolutnie słuszna, potrzebna, dobra.
A jest szansa, że ustawa... Tak, wiem, że była dobra.
Wielokrotnie spotykałem się w wielu miejscach Polski, nie tylko w swoim okręgu wyborczym, ale również i poza nim z wyborcami, z Polakami. I są bardzo zadowoleni, dziękują i gratulują tej ustawy, bo wreszcie mogą w sposób nieskrępowany na swojej działce, na swojej posesji kształtować w sposób odpowiedni architekturę zieleni. To jest bardzo dobra ustawa. Natomiast została wykorzystana do celów gospodarczych bardzo niedobrze i bardzo źle.
A myśli pan, że...
I tutaj potrzebna jest bariera, która zostanie wprowadzona i uniemożliwi takie zachowanie.
Ponieważ, ponieważ już mamy minutkę, tylko chciałam zapytać, czy Polacy będą wdzięczni Prawu i Sprawiedliwości za ustawę o sieci szpitali?
Oczywiście, że tak. To jest od dawien dawna oczekiwana ustawa już w Już w czasie, już w czasie dwa pięć dwa siedem, wtedy kiedy ministrem zdrowia był świętej pamięci pan profesor Religa, była propozycja prowadzenia sieci szpitali.
A co ona da? Jaki będzie zysk pacjenta?
To jest nasz sztandarowy, sztandarowe hasło wyborcze i program. W programie wyborczym mówiliśmy, trzeba uporządkować szpitale. Nie mogą powstawać szpitale, które później korzystają i wyciągają pieniądze kosztem szpitali publicznych, do tych, do których przede wszystkim Polacy chcą się, w tych, których szczególnie Polacy chcą się leczyć. Także będzie to uporządkowanie sieci szpitali.
Ale w tej chwili eksperci wskazują na różne wady. Czy tutaj będzie ta refleksja ze strony Senatu, jeśli zajdzie taka potrzeba?
I przed programem przeczytałem o tych zastrzeżeniach. Na pewno to bardzo wnikliwie przeanalizujemy. Proces legislacyjny dopiero się zaczyna w parlamencie. Rozpoczynają, rozpoczyna pracę komisja senacka, komisja sejmowa, a później trafi do nas i zobaczymy, być może są potrzebne konieczne poprawki. Jeśli tak, to na pewno je wprowadzimy, a te, o których czytałem, są bardzo uzasadnione.
Ponieważ y, jesteśmy w radiu publicznym, to ja się chcę upewnić. dwa pięć dwa siedem to są lata dwa tysiące siedem, dwa tysiące pięć, dwa tysiące siedem, tak?
dwa tysiące piąty, dwa tysiące siódmy, to ja mówię teraz o dwa tysiące piątym.
A, dobrze. A, a tak, bo dwa pięć, bo ja myślałam, że to jakiś kryptonim jakiejś akcji.
Nie, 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 to lata, w których
Dziękuję bardzo.